Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Nagrywam to praktycznie tuż przed wrzuceniem, więc mam nadzieję, że wyrobię się na piętnastą, więc nie będę przedłużał bardzo. Ehm, dzisiaj, tak jak wam mówiłem ostatnio, że muszę się trochę odkuć za wydaną ponad połowę majątku, e, mamy, słuchajcie, mini event. Mini event stycznio... La, co ja mówię, kwietniowy. E, I mamy, słuchajcie, idealnie, bo mamy zwiększoną szansę na łup z walki, więc wykorzystamy to sobie. Do tego, co jeszcze mamy? E, wywoływanie sklepu, e, więc też spoko, będziemy na bieżąco sprzedawać itemki. E, teleportacja do Aether. E, I, i, i. Zajęcza przynęta, ej, najsik. Ej, kurde, no to super. Bajeczka. E, plus o połowę przyspieszono e, odradzanie herosów. Um, herosów e, pozaeventowych. E, dobra, więc pochodzimy sobie tutaj trochę, e, pobijemy tych e, centaurów znowu. E, no i myślę, że powolnym krokiem przygotowujemy się e, do zmiany ekspowiska, co nie? Myślę, że taki sto piąty to będzie dobry poziom, żeby przeskoczyć sobie na przykład na e, górali. E, więc będziemy się o to starać. E, co prawda mieczyk już zmieniłem, zbrojka jakaś tam jest, tarcza jest zmieniona. Plus, no w sumie to teraz nie jest najgorzej z tym ekwipunkiem. No, buty miałem lepsze, w sensie miałem, nie, nie miałem lepszych niż te, więc no. Więc myślę, że i tak jest w miarę optymalnie podstawowo, ale no i tak muszę to jeszcze sobie dopracować. Tak samo jak umki tutaj dla tego palka, ale to na spokojnie. Um, mam nadzieję piętnaście minut wam odcineczka zrobić. To będzie idealny czas, żebym po prostu zdążył jeszcze zmontować i, um, i e, wrzucić wam właśnie na piętnastą. To, co jest spoko, to że z centaurów e, dropi złotko. To jest naprawdę super, bo e, też na bieżąco troszkę kaski może wskoczyć, więc e, za good. E, dobra, wejdźmy sobie tutaj też na ten błędny szlak. Tutaj zakończyliśmy w sumie odcineczek, co nie? Poprzedni. E, więc no. Jutro też, też was czeka Margonem. E, no bo już chyba w tym tygodniu dwie Alkatrie weszły. Ewentualnie jak nie Margonem, to Minecraft, bo dzisiaj planuję wieczorem pograć z ludzikami w Minecrafta na tym serwerze, co wam mówiłem, Fantasy. Um, więc myślę, że jest szansa, jeśli dzisiaj będę to nagrywał, to wam coś tam na jutro postaram się e, skroić z tego.
Będą też streamy z Minecrafta, nie u mnie, tylko u Werpiego, ale to będę Was już in- informował w opisie i w odcinku a, na bieżąco. Dobra, więc działamy tutaj dalej. Widzę, że nikt się nie kręci, więc e, bajka. Wszyscy te y, i te maski to chyba wykorzystują sobie, w sensie te błoga, wykorzystują sobie chyba na jakichś tam mocniejszych mobkach. Ej kurde, teraz jest pusto. Mam nadzieję, że na nikogo tu nie trafimy, ale wygląda mi to podejrzanie. Cóż tu się wydarzyło? Cofnęło mnie coś. No. E, więc tak na luziku sobie tutaj ogarniemy. E, mam wolny weekend, a i tak czuję, że nie mam na nic czasu. Rano e, nie chciało mi się kompletnie zbierać na... E, jeś, ro, robić śniadania i tak dalej. Zbierałem się do sklepu nie wiem ile, żeby kupić sobie w ogóle cokolwiek do zrobienia do, na to śniadanie. I masakra po prostu. Ach. Wyszedłem w końcu na miasto z lokatorem i tak dalej, no, z którym między innymi będę grał w Minecrafta. Więc go usłyszycie. A kto, kto kojarzy, że kiedyś coś tam starałem się nagrywać z Minecrafta, to będzie, to będzie go kojarzył. No, ale wracając, wybraliśmy się gdzieś tam na miasto. Znalazłem fajną miejscówkę, kurczę, z, ze starymi winylami w dobrej cenie. A więc ideolo, lubię winyle, mam gramofon, lubię słuchać. Kiedyś chcę sobie kupić taki vintage gramofon yy, z tubą, jak w, w jakichś starych filmach czy coś. No. E, więc e, tak, e, srak i e, no i potem wróciłem, zacząłem oglądać anime właśnie z Jayaną. E, przed chwilą dosłownie zaczęliśmy przerwę, żebym tutaj zdążył wam coś nagrać i po odcinku wracamy do oglądania. A jeszcze muszę siłownię zaliczyć, jeszcze muszę auto ogarnąć, bo kurczę ładuję akumulator, muszę akumulator wymienić. Jestem umówiony z elektrykiem już na naprawy i to chyba nie tylko akumulator, bo jakieś spięcie mi tam poszło, kurde. Um, więc e, dzisiaj lub jutro muszę już ogarnąć ten akumulator. W sumie dzisiaj muszę spróbować to w ogóle odpalić. Um, no i tak oto mój wolny weekend e, robi się trochę zajęty. W poniedziałek muszę z samego rana do tego elektryka iść i tak dalej, więc no troszkę jest zapierdzielu tutaj. No ale myślę, że się tam jakoś ogarnę z tym. Mm, no i kontynuując tutaj działamy. Eee, kurde, nikt się nie kręci, jestem zaskoczony, bo zazwyczaj tutaj na centaurach ktoś się kręci. Jakiś ptak właśnie zaśpiewał gdzieś tam za oknem, tak jakby normalnie coś się w rurach działo. <laughs> Tak piskliwie.
Mm, w ogóle nieźle się już odkułem. Ćwierć, ćwierć miliona już do przodu jestem, a chwilę dopiero tutaj e, gram, więc w sumie całkiem spoko. Najsik. Zaczęliśmy piętnaście po, mamy pięć minutek już prawie, więc spoko. Dobra. E, no levela nie dobijemy, ewidentnie. Ale coś tam, coś tam na pewno się u-, ugra, chociaż te parę kroków do przodu. To, co zamierzam w najbliższym czasie, to też podbić główną postać, bo tam już w sumie końcowa została i jak będę coś z tego robił, to myślę, że będzie już typowo, żeby dobić, czy choćby to było pół godziny, to spróbujemy dobić sobie e, poziom na dwieście osiemnasty. Tym bardziej, że mam jakiś itemek na dwieście osiemnasty, chyba tarcza na mnie czeka, więc, więc spoko. No i chyba mam trochę ulepszeń z eventu, więc też spoko. W sumie to, kurczę, kusi mnie jeszcze, żeby na tego królika... Nie, Dziś, dzisiaj nie wybierzemy się na królika. Dzisiaj jeszcze będziemy tutaj sobie się odkuwać, ale chyba sobie dzisiaj królika ogarnę, skoro w mini-eventowym zestawie y, są jeszcze te właśnie itemaski na to, żeby walczyć z królikiem. Cała jedna walka dodatkowa, no to kurczę, gdzieniegdzie będę miał dwie, trzy walki, więc, więc chyba sobie jeszcze powalczę z królikiem. Ym, no i ten. Kurde, tak naprawdę to dwa razy tyle walk bym miał, jeśli bym teraz codziennie mógł walczyć, no ale nie miałem czasu w sumie za bardzo. Ale jakbym codziennie mógł teraz walczyć z tym królikiem, e, odkąd wrzuciłem tam ten odcinek z walkami z królika, to bym drugie tyle zrobił tych walk, jak nie więcej. Kurde, fajne jest to złotko, bo tu rzeczywiście ładnie się można odkuć. Jak po pięćdziesiąt sześćdziesiąt k wchodzą z centaurów, to jest naprawdę spoko. No, wężymord wtedy kiedyś tam co zbierałem, uzbierałem, zrobiłem teleporty i czekam, aż się sprzedadzą. Są dwa teleporty wtedy do centaurów, no i to jest spoko. Tu nie wiem jeszcze, co z tym zrobić, ale chyba zostanie to po prostu sprzedać, bo jest to z questa, więc nie wykorzystam tego do ulepszania. Nie wyciągnę z tego nic, więc no będę musiał to po prostu opchnąć i tyle. No. Bo nie opłaca mi się nawet zostawiać tego w depozycie, bo w sumie to na, jak będę miał znowu kiedyś tam paladyna, powiedzmy, na tym świecie, jeśli w ogóle, ale no, to na dobrą sprawę i tak będę tam wtedy robił ten, tego Hero Questa, więc no, no nie ma sensu. Co to w ogóle na mnie czeka? Czeka tutaj na mnie tak, na następnym levelu tarcza Hero, więc a, spoko. No trosz, troszkę się tam machnąłem na te, na te wydatki na aukcji. Chciałem na początku szukać sobie handlarza, ale problem był... Kurde, ale mnie cofnęło. Ale problem z handlarzami był taki, że w sumie nie wiem, gdzie ja tego, tego pala na sto piątym mogę uzbroić, bo w Mythar jest mniej więcej do setnego sto piątego, ale tam ciężko o rzeczy dla pala. Przejrzałem chyba wszystkie sklepy w Mythar, więc no będzie ciężko.
Więc jak ktoś się orientuje, to dawajcie znać. Szukałem spisu handlarzy, bo kurde wiem, że zrobili kiedyś spis nowych handlarzy, ale kurde no nie mogłem go znaleźć w ogóle na forum. Na forum w Google'ach, a wiadomo, że teraz po, poza forum margonemskim tak naprawdę to nie ma aktualnych stronek za bardzo. Tylko jeśli coś zostało po staremu niezmienione, no to będzie aktualne to, co znajdziecie na eMargo czy tam Margo Help. Ale w tym momencie dziewięćdziesiąt według mnie, chyba nawet nie przesadzam, że dziewięćdziesiąt pięć procent tych, czy tam dziewięćdziesiąt procent tych danych z, ze stron zewnętrznych już jest nieaktualne. Więc jeśli ktoś z Was się kiedyś tym zajmował, to weźcie to zaktualizujcie. Mi się nie chce, nie mam, nie mam w sumie na to czasu, szczególnie odkąd mam pracę, że, że no, no mimo wszystko. No na przykład u mnie czwartki wyglądają przerąbanie, bo jak o szóstej wstaję, siódma, chyba wam to mówiłem też w ostatni czwartek, siódma trzydzieści wychodzę z domu, więc tak naprawdę do tej siódmej trzydzieści to muszę się wykąpać, przygotować sobie obiad do pracy, przygotować sobie śniadanie i tak dalej, to wszystko, e, przebrać się, spakować i tego typu rzeczy, więc w sumie to mam na styk dosłownie. Jak kończę to wszystko robić, to wtedy wychodzę od razu na tramwaj. No i ten, i... I na dobrą sprawę, o, tu była trójka, fajnie. I na dobrą sprawę to w czwartki to w ogóle nie mam życia, bo wracam jakoś siedemnasta piętnaście i siedemnasta trzydzieści już mam e, pierwszą uczennicę i mam troje uczniów na korepetycjach, więc e, daje mi to trzy godziny. A to mi daje znowu wynik, e, jaki mi to wynik daje? E, siedemnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści wtedy kończę robotę. Więc sobie to wyobraźcie. E, dobra, czyli oba mi się zjadły złota, to dobrze. Czasem, czasem się coś buguje i nie zjada mi drugiego złota, więc wolałem się upewnić. E, no, dobra, tutaj wybijemy w sumie te centaury i będziemy powoli kończyć. Zacząłem piętnaście, to, e, to dobra, to mamy jeszcze, jeszcze pięć minut na grubo. E, więc najsik. E, więc jeszcze mapkę obok też sobie gdzieś tam na szybko machniemy. No kurde, teraz to praktycznie nie, nie tracę tego życia. W sensie niewiele go tracę, w ogóle żadnej znaczącej ilości, więc to jest spoko. Bo wtedy mogę się odkuwać, a tutaj kurde tak naprawdę to zaraz już muszę sprzedać to, co zebrałem. E, trochę mi tam aukcji wisi, więc nie będę tego na aukcję wywalał. A, bo najpierw to zdałoby się, żeby w ogóle tamte się sprzedały. Więc to będę na bieżąco teraz opychał w sumie. Um, tylko sobie wyczyścimy jeszcze jakąś mapkę i będę to handlarzom opychał. Co my tu mamy? Ej, tutaj jeszcze. O, no właśnie, tutaj jeszcze parę byśmy zostawili, a mapka na dole, tak, błędny szlak, um, to ma już tylko pojedyncze centaury, więc trochę nuda.
Więc wolę tutaj skorzystać. Ciągle, ciągle nie mogę się przyzwyczaić, że w tym momencie jak mam tamto ustawienie... Ej, patrzcie, ponad pół miliona już się odkułem. Że jak mam tamto ustawienie, to nie muszę klikać Zetki, żeby zamknąć walkę i ciągle, ciągle mam tego mindfucka, że klikam Zetkę mimo, że nie muszę. No ale cóż, kwestia przyzwyczajenia. Przez długi czas to robiłem, więc no. Odkąd tylko wprowadzili Zetkę na zamknięcie, bo to jest wygodniejsze w sumie, zamiast ciągle myszką jeździć po całym ekranie. Tutaj szybka, tutaj zamknij, tutaj coś tam, więc no. Dobra, działamy. Um, no już prawie wypełniłem ekwipunek. To, to mnie tak kusi, kurde, to zajęcza przynęta. No w sumie jak zmodernizowałem ekwipunek, to może da radę. Bo tam przyznam wam się, głupio trochę, ale przyznam się, że yy, ciężko było tę Elitę trzy ubić w ogóle na tym paladynie, jak miał ekwipunek na sześćdziesiąty siedemdziesiąty level, więc w sumie na sześćdziesiąty piąty. Więc no głupie to, ale no nie dało się praktycznie ubić tego królika na żadnym poziomie. Więc teraz przynajmniej dam radę go chociaż na normalu rozwalić, a jak jeszcze tarczę sobie założę, to kto wie, może i na tym, na, średni, na średnim poziomie trudności. Na trudnym. Tam w sumie jest normalny, trudny i mistrzowski. No, no na, na mistrzu to praktycznie cię, to, to trzeba byłoby już mocno zainwestować sobie tutaj w ekwipunek. Ale na normalu czy na trudnym to się da. Na luzie. Chociaż gdzieś tam na mistrzu, na którejś postaci na, na mistrzu byłem o krok, że zostało chyba z dwa trzy procent, więc mu-, muszę sobie jeszcze przetestować na której postaci. Tym bardziej, że w ogóle królika warto bić w sumie od, od nieco, od, od najwyższego poziomu trudności, bo to w sumie rzeczywiście tak jest zrobione. E, dobra, czy my mamy jeszcze jakiś teleport tutaj do tych centaurów? Złowrogie bagna to nie, nie, nie. Chyba wszystkie wykorzystałem wtedy, co nie? No tak. No dobra. No to teraz skoro i tak, no dojście tam to już by się wiązało z zakończeniem odcinka, więc w sumie to machniemy sobie tutaj szybki selik. E, Coś tutaj jest ciekawego, nie? siedemset siedemnaście z tej seryjki. Tutaj mamy sześćset pięćdziesiąt, kurde. To jest dobra kasa. I widzicie, no tak się odkuwa, kurde. Tak się, kurde, odkuwa. Tutaj nic mi nie zostało, nie. No dobra, to to też sprzedam już, bo i tak nic z tego nie będzie. sześć, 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 sześć. <laughs> Um, to mi w sumie już niepotrzebne, bo na tej postaci... Znaczy, potrz- niepotrzebne. Potrzebne, bo trzeba królika będzie ubić. Do, teleport do Eder mi się nie przyda, ale i tak nie wywalam w razie czego. To się przyda do sprzedawania, to się przyda, powiedzmy. Zamierzam trochę to wykorzystać mimo wszystko. W ogóle to zużyjmy sobie to może. Nie wiem po co mi... Nie no, wywalam to, dupa tam.
Nie mam ciekawszego przebrania w ogóle? Nic. No trudno, no. Um, no, no to to się wykorzysta i będzie z głowy. Gdyby to był chociaż paladyn, ale nie. Tancerz ostrzy. Mm, królika sobie już rozwalę poza odcineczkiem raczej, bo już dostaliście swoją zbitkę, więc wam wystarczy. Myślę, że <laughs> dla zdrowia będzie. Moi drodzy, to będzie na tyle. E, tutaj na pewno jeszcze do centaurów wrócimy. Z... Znaczy zobaczymy, czy do centaurów, ale myślę, że zrobimy sobie maratonik bicia levela tutaj na sto pięć. Ewentualnie, no chyba że mnie tak poniesie, że zagram sobie poza odcinkiem. I wtedy, moi drodzy, e, spróbujemy sobie na góralach e, poekspić, ewentualnie pójdziemy na... E, na co? Na... Ewentualnie pójdziemy na piratów, więc też spoko opcja. No, piraci już mi się starzeją, ale no dalej lepiej niż e, centaury, gdzie niektóre centaury już mnie nie atakują same. A piraci jeszcze będą, więc no. E, jak nie będą zajęci piraci, to będziemy robić piratów i będzie fajnie. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało i tam jakoś wam dało się tutaj coś posłuchać. Mam nadzieję, komuś coś tam ciekawego wpadło. Ehm, także siak, jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam was do kolejnych odcinków codziennie o piętnastej. No chyba że coś się wydarzy. Ale zazwyczaj codziennie o piętnastej. Dzięki za oglądanie, cześć!